W sumie to dość nietypowe zaczynać rozgrywkę w samym środku nocy, no ale to Akademia Wampirów, więc zaczynamy. I jesteśmy po scence, w której... Jakieś... Aha, ja nie chcę robić teraz tego wyzwania. Co to? Jakieś ukryte mowy? Nie, nie, nie. My jesteśmy po cutscence, w której dowiedzieliśmy się, że Ezra przeszedł próbę wampirów i tym samym, chociaż nie jestem pewny teraz, czy w tej... Nie, nie, w sumie nie ma. No więc taki spoiler w sumie, czy spoiler. Ezra przeszedł próbę wampirów, oparł się i nie wypił plazmy, także Camille go przyjęła do swojej akademii i będzie teraz z nami mieszkał, z nami się wychowywał, a w tym czasie Camille... Co robisz, Camille? Czemu ty biegniesz? Przecież możesz latać tutaj. Ile, ale w ogóle vibe, te duchy. Ej, on ma słuchawki. Tak, Ezra, ja rozumiem, że ci się nie podoba ten wystrój i w sumie, ale nie musisz chodzić cały czas spięty. Tak, z takich aktualności Ezra będzie zajmował się, on w ogóle chyba ma zawód, ja będę musiał mu to zmienić. Nie wiem czemu w sumie. Okej, ja bym chciał, żeby on malował i w sumie, aha, no nie kupię mu takiej drogiej sztalugi, chociaż w sumie to taka inwestycja trochę. Tylko gdzie ja bym mógł ją dać? Ona bardziej tutaj właśnie pasuje takim vibe'em, ale tutaj w korytarzu, chociaż może tutaj w korytarzu? Może gdzieś na parterze?
Mógłby się rozstawić w salonie, w tym, ale nie, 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 tutaj też nie. Na dworze tym bardziej nie, bo mu spłonie to. Tutaj jest tak dużo przestrzeni. Nie no dobra, na razie mu postawię sztalugę tutaj i niech się cieszy, bo w sumie do góry i tak nikt nie będzie chodził. Dobra, Ezra, w takim razie ty po pierwsze musisz rzucić pracę. No załóżmy, że byłeś jakimś pseudoaktorem wcześniej, a teraz nim już nie będziesz. Weź, gdzie tu, jak, o dobra, mam. Znajdź pracę, poszukaj, zmień, zmień, zmień pracę. Ja chcę rzucić pracę po prostu. Porzuć pracę, mam, dobra. To ty musisz porzucić pracę. Ej, mam nadzieję, że nie będziemy mieli włamywacza tej nocy.
Muska Plabo and Tree.
Chociaż w sumie dobre pożywienie.
Sawada.
Nie będą niedługo głodni.
Risala Kumbar.
Tak, porzuć. Tak.
Banzibi.
Okej. I weź skocz do góry i zacznij malować obrazy, bo potrzebujemy kasy. A nie możesz, bo... Aha. Podejdź tutaj. Aha, to jest... Aha, ty jesteś przy tym i to był ten zakon Eleonory, ale ty w sumie nic nie potrzebujesz. Dobra, Kamil, w takim razie ty musisz... Chciałbym, żebyś się poznała z Kalebem, skoro już tutaj jesteś. To nie jest to twój główny cel, ponieważ przede wszystkim to ja chciałbym, żebyś znalazła drzewo plazmowe i w sumie to jest nam najbardziej potrzebne w tym momencie. To jest tojad, więc w sumie to nie jest to, obawiam się, że może nie być, ale dobra, ej, ej, chwila, chwila, Kaleb, no poczekaj. Zapytaj o zawód, zapytaj o innego sima, nie wiem, zapytaj o Vlada, tak, bo ty nie lubisz Vlada. Przyjazna pogawędka, poznaj go, dowiedz się wszystkiego, co możesz o nim się dowiedzieć, wiesz, tej wampiry. O, i możesz poprosić o wampirze szkolenie, bo czemu nie? Dobra, to ty w takim razie to rób, a ja poszukam tego drzewa plazmowego. No ej no, wracaj tutaj, ja wiem, że ty jesteś śpiący, ale no zapytaj o innego sima, zapytaj o Vlada. Oh my god, ej, co to było, codziennie? Co, codzienny?
Babe Rinshu.
Brinobla.
Nie wiem, co to za interakcja.
Noi.
Dobra, w każdym razie rozmawiajcie, pogawędka, poznaj, no wykonuj te zwykłe interakcje. Mam nadzieję, że ta interakcja codziennie nic nie zmieni. Dobra. Hej, i o, tutaj jest to drzewo, okej, ale nie mam tutaj, aha. To chyba nie, bo to jest wykop z, obejrzyj, jak, czekaj, czekaj, co ty chcesz? Ból żołądka, siedzenie jest wysokie, aha. Nie, no dobra, a jakby zbiorę tę próbkę mikroskopową, bym chciał cokolwiek zebrać z tego. I co, będę mógł tym zasadzić? Nie, aha, to nie jest to. A co to jest w ogóle? Aha, karta tarota, dobra, dobra, w porządku. Jak to wykopię, to pewnie to drzewo zniknie, to też mi się nie opłaca, więc... No dobra, no i w sumie ani nie udało nam się zwerbować Kaleba. Lilith w sumie nie spotkałem, dobra. O, ale ty możesz już robić wykresy, znaczy wykresy, obrazy, ale zrób wykres matematyczny. A ty, Kamil, będziesz w takim razie, w sumie kiepsko, bo pewnie będziecie potrzebowali plazmy, ale przede wszystkim, Kamil, to ty musisz się uczyć. Ja nie pamiętam, gdzie ci schowałem tę książkę, bo w sumie tak dawno nie grałem.
Tutaj jej nie masz. W sumie kiepsko, jak nie ma jej na stole i nie ma jej tutaj. O, jest w skrzynce. Dobra, mamy tą wampiryzmu poziom pierwszy. Ej, nie wiem, czy ty już przeczytałaś to? Przeczytałaś, czyli możemy ci kupić drugą książkę, czyli to będzie na regale kup książki i gdzieś to powinno być groza? Nie kojarzę. A, bo to pewnie chyba doszło w najnowszym dodatku. Tak, przegapiłem. Zdecydowanie przegapiłem tę opcję kup książki wampiryzmu, tak. A dlaczego nie mogę? O, nadal zasoby poziom, no dobra, ja się w sumie tyle tego naszukałem, a ona dalej musi czytać tę książkę. Chyba że... A, nie, bo ona nie może ćwiczyć. A weź podejdź tutaj, Kamil, i jak masz wampir i weź tutaj zawsze poruszaj się w postaci nietoperza, to tak, to ci dam. A dalej wampir, zatrzymanie kontrolowane tyczenie, wyłącz odbicie lustrzane, żeby Kamil stała się odporna. Nie, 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 nie chcę cheatować. Mroczna medytacja, bym chciał tylko mroczną medytację.
Uskanara.
Dobra, okej, i ona będzie sobie wbijała poziom, ale przez to traci... Ojejku, ale ci spada pragnienie i za chwilę w sumie będzie go... Światło się powiedzieć, że będzie gorąco, ale będzie w sumie słońce. Więc wypadałoby, żebyś może poszła na polowanie i znalazła sobie kogoś. Ale teraz są same duchy o tej porze i tak... No nie za bardzo, chyba żebyś się zahibernowała i może wtedy nie dedniesz, chociaż nie gwarantuję ci tego. Kto gra na tym? Na organach? Kamil? Czemu się... Coś się zbagowało ewidentnie. O, wiem, czekaj, weź szukaj żab, bo z tego co kojarzę, to można wymieniać żaby na pakiety plazmy, więc to by było idealne, tylko... Co to jest? Widziałem wcześniej te jakieś żaby. Co to jest? Jaka fajna żaba! A nie mogę jej zamienić na pakiet plazmy. A nie mogę, dobra. No i super. I teraz weź to wypij. Ale żaba była fajna. Szkoda, że tak szybko została zamieniona. Dobra, okej. A czy możesz dalej szukać? Nie możesz. O, ale ci to dało, ej. Można na żabach żyć. No ale jednak wolałbym jednak te pakiety plazmy robić. Dobra. Dobra, to ja w takim razie proponuję w inny sposób, żeby oni zeszli sobie na dół i niech Ezra w takim razie gra z tą służącą, a Kamil w tym czasie będzie czytała książki, ponieważ ona musi przede wszystkim mocno wyekspić swoje umiejętności, żeby mogła uczyć pozostałych, więc tutaj weź czytaj ponownie. Dobra, i ty mi się nie odrywaj, bo znowu mnie coś strzeli.
Imfong Surfy. Oh, wef wef.
A wy mieliście grać w szachy, no.
Bay Gisna Poshi.
I wiem, że się nie znacie, ale...
Brugi Payun.
O Jesus. Ezra.
Zoidafani. Zilnoi.
Dobra, i gracie, dobra, w porządku. Chociaż tyle.
Umbik.
No, ej, no, co jest? Co z wami nie tak? Co zrobisz? Aha, popisujesz się mocami, ale wy mieliście grać w szachy po prostu. Ty masz po prostu... Graj z... Nie, nie z Kamil, nie!
Uskanara.
Graj z... No. Kamil w tym czasie... Kamil. Przeczytaj ponownie książkę. Kamil dowiedziała się, że istnieje specjalna miejscówka, która to pozwala wampirom unikać słońca. Warkocz czosnku to nas nie interesuje. O, i mamy w końcu drugą księgę wampiryzmu. To mnie interesuje najbardziej. Kup książki i tom drugi. Kupujemy książkę. A dobra, i chwila, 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 bo jeszcze, a może jednak o tych warkoczach. Kamil dowiedziała się, że istnieją prymitywne metody odstraszania wampirów. A, no czyli tak jak myślałem, no ale no my nie chcemy odstraszać wampirów. Weź tę książkę schowaj i tę przeczytaj. Przeczytaj encyklopedię. A tę książkę na razie włożę tutaj. O, Kamil jest teraz... O, chwilę, chwilę. Zamknięte trumny nie przepuszczają żadnych promieni słonecznych, to wiemy. Dobra, i Kamil awansowała właśnie w tej pięknej scenerii na wyższą wampirzycę, więc mamy nowe umiejętności i w sumie co? Zapomnij o uleganiu zmiennym emocjom, to nie, a mam 5 punktów, tak? 5 i musimy być jedną słabość, okej. Nie, bo Kamil się w sumie porusza jako nietoperz, więc w sumie to nam starczy na razie. Potęgowanie potrzeb. Zmniejsza poziom zaspokojenia głodu, energii i pęcherza. Bezwonność? Nie. Hipnoza, gdy porusza się szybko, nie chce... To by pasowało w sumie do Kamil, że ona bardziej osiąga takie moce, takie właśnie, które może wykorzystać przeciwko innym. Będzie dysponować większą liczbą... Nie. Jakby inny sim zasnął, to jest cool. Właśnie ta hipnoza. Nie no, myślę, że fabularnie, zwłaszcza do tej scenki, która jest na końcu odcinka, będzie idealnie pasować. A tutaj... Poczucie winy, niechlujne chłeptanie. Szybciej staje się spragniona, zaspokojenie trwa dłużej. Nie dobra, no to nie w takim razie niech będzie niechlujne chłeptanie. No i Kamil dalej się uczy. Ezra, ty powinieneś malować obraz, bo to chociaż możesz robić. I co? Aha, i ty masz w sumie malować te obrazy przez 5 godzin. No dobra, no to w takim razie będziesz malował, wypełnisz może sobie aspirację, wystaw to na plac. Specjalnie nie chcę ci wybierać innej... Nie. Twórz obraz. No i to nie będzie klasyczny obraz. Nie chcę ci specjalnie robić...
Makri.
Ona tak szybko się przemieszcza, że ja naprawdę jestem w szoku. No za każdym miejscu, jak na nią patrzę, jest w innym miejscu. Dobra, weź tę książkę jeszcze raz. Aha, bo ty poszłaś odnieść tę książkę. Oh god, dziewczyno. Drugi tom, przeczytaj ponownie.
Ty masz wymaksować sobie tę umiejętność. Dobra. Dowiedziałaś specjalne składniki, które można wykorzystać w wampirzych może kupować owoce plazmowe. Nareszcie. Kup nasiona owoców plazmowych. Idealnie. Jeden kosztuje 300, a ja bym chciał w sumie... Dobra, w sumie jeden starczy, bo resztę można zasadzić. Cool, dobra. No i teraz weź, otwórz paczkę nasion. I ty, o, no dwie, no to idealnie, ja bym powiedział. O nie, na tym nie można, oh god, dobra, to chwila, to ja w takim razie to usunę. To sprzedaj, to sprzedaj. I weź zasadź to. Ej, tutaj jest kałuża. Niedobrze, weź zasiej. No już zostaw, teraz zostaw tę książkę. Jest, kurde, jest słońce. Weź podleć tutaj w postaci nietoperza, nie strasz mnie, dziewczyno. Dobra, anyway. Dobra, to w takim razie jeszcze jest zachód słońca. W sumie ładnie, ładnie tutaj pada światło. Ej, w ogóle to mega wygląda. Ta ściana. Ej. Wow. Ale mi wyszło. W ogóle podoba mi się ta Akademia Wampirów, więc jak najbardziej. Dobra, weź Kamil w takim razie. O, i teraz właśnie ja bym chciał, żeby Kamil za każdym razem, gdy właśnie używa interakcji, zaproponuj wampirze szkolenie.
Lovo, Ganathoi.
Dag dag.
Dzięki temu oni będą mogli wykorzystywać te swoje punkty. Co prawda po jednym punkcie, ale żeby też te wampiry za szybko nie były OP. Ty zrobisz mu to szkolenie?
Gushal.
Zrobisz, okej.
Tribnathenib.
No i właśnie ta salka powstała po to, żeby oni mieli miejsce do trenowania, ale widzę, że ta interakcja jest zbagowana i nic z tego nie będzie w tym odcinku.
Oh, Zaponarf.
Zaproponuj wampirze szkolenie. Ja chyba mam jakiegoś, nie wiem. Nie działa. A weź może, nie wiem, może to jest kwestia miejsca? Wampir, weź tutaj, chodź tutaj, podejdź tutaj, a ty podejdź tutaj. No nie wiem, ty zejdziesz, Kamil, stój tu, podejdź tutaj. Nie, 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 nie uciekaj mi. Weź mu jeszcze raz zaproponuj to wampirze szkolenie. Wampir. Dobra, i teraz zadziała? Nie zadziałało. No to nic ci w takim razie, nie wiem, czy EA coś zepsuło, czy coś. No w każdym razie nie mogę tego zrobić, więc w sumie to nie będzie go Kamil uczyła. Bo to może w ramach dzisiejszego odcinka stwierdzimy, że... A co tutaj? No nie mówcie, że będziemy mieli nową służbę. Czemu ona sobie idzie? Czemu ona poszła, a ten tutaj... Ej no! No w każdym razie w ramach dzisiejszego treningu Ezra ma wyjść na dwór i się nie spalić. I ma sobie znaleźć żabę dla upojenia. Weź podejdź tutaj w takim razie. Wróć. I kompletnie mi się nie podoba to, że mamy nową służbę, ale już niech będzie. To zamiast marnować na to żabę, to ja bym go na twoim miejscu... Weź, jesteś tutaj Ezra? Dobra, to weź go zawołaj. Zawołaj tę służbę i po prostu weź go wampir i Pij plazmę i poproś o nie. Zachowanie pij plazmę. No bo załóżmy, że ci się chce. Co ty masz na plecach? A tatuaż. Faktycznie zapomniałem. O nie, zmieniłem mu... A jest, dobra, ma normalne oczy. Dobra. No i stwierdziłem, że w sumie w wampirzej wersji mu zostaną te wszystkie wyschnięcia od tego, że on nie pił tej plazmy, bo jakoś mi tam właśnie pasuje to do niego jakiegoś tam charakteru. Co robisz, Kamil? Masz jeden punkt do wykorzystania, więc w sumie on ci się nie przyda, ale aha, ty potrzebujesz teraz... To weź w takim razie zrób tę wampirzą medytację. Wampir i mroczna medytacja. Mam nadzieję, że ci się nie zepsuje. Dobra, okej, czyli ty to robisz. A służba w sumie... Aha, no dobra. No to nasz pokojówek w sumie sobie leży. Co prawda on się na nic nie przyda i jest tutaj głównie do sprzątania i moglibyśmy w sumie zatrudnić sprzątaczkę, a nie służbę. Ale gdzieś tam, no na razie niech tak zostanie. Dobra, o, to ty teraz widzisz, ona, to może teraz to zadziała. Weź tutaj wampir i zaproponuj wampirze szkolenia.
Flish?
Co ty chcesz? Dobrze cię widzieć, słyszeć, Kamil, chcę tylko się zapytać. Nie znam go, nie wiem. Trudno powiedzieć.
Ando.
Watuni. Subsito.
No oczywiście. Nie, Kamil, gdzie ty na dwór wychodzisz o 18:00? Podejdź tutaj, wracaj. Dziękuję. To dobra, to może w takim razie zapytaj o innego Sima, zapytaj o Vlada. Może go poznał, o taki, weź tutaj plotkuj. To były jakieś plotki o wampirach. Chwila, chwila.
Gurgadon Jifa.
O przedwiecznych wampirach, okej, dobra.
Noi Bas.
Co dalej możesz?
Mushka Cheba.
Przyjazne, pasje.
Oh, Whiffa.
Entuzjazmuj się ogrodnictwem, bądź taką starą babą, bo ty jednak stara jesteś. O dobra, nie poznałem się jeszcze Vlada, spoko. No, przypomnij sobie śmiertelne życie. I on, nie wiem, po tej aktualizacji ten save praktycznie mi nie działa. Oni na przykład za chwilę się resetują im interakcja. Oni ze sobą nie rozmawiają. Weź wyłącz to.
Girgazens Hishanoi.
Huh?
Jaruk?
<laughs> Yabafralis.
Weź pasję. Widzicie?
Yabasane.
Dobra. Ona sobie poradzi w takim razie. A ja w sumie taką Kamil będę się z wami żegnać, ale pozostańcie jeszcze na ostatnią scenkę, bo w niej się w sumie bardzo dużo wydarzy i ona będzie bardzo istotna z punktu całej fabuły, także do usłyszenia w następnych odcinkach. Zostawcie like, subskrypcję. Pa!